Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Pani M Kuchnia Smakowita. Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na pyszne ciasto drożdżowe dla leniwych. Ciasto to jest wyjątkowo proste do zrobienia i nie wymaga wyrabiania. Jest ono więc idealne dla tych, którzy mają mało czasu. Bardzo Wam je polecam, życzę Wam smakowitego dnia i zapraszam Was na filmik. Potrzebne składniki na ciasto drożdżowe to około szklanki cukru, 3/4 szklanki mleka, 3/4 szklanki oleju, kostka drożdży, czyli 10 deko, 5 jajek oraz 5 szklanek mąki pszennej. Do miski wkruszę drożdże. Drożdże zasypuję cukrem. Do drożdży i cukru dodaję roztrzepane jajka. Dolewam olej. W garnuszku delikatnie podgrzewam mleko. Ono ma być tylko ciepłe. Całość zalewam ciepłym mlekiem, a następnie zasypuję przesianą mąką. Jeszcze nie widziałam bardziej prostego ciasta. Praktycznie robi się ono samo. Mąkę rozprowadzam po całości. Tak przygotowane składniki przykryję teraz ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na 2 godziny, po to, aby ciasto pracowało. Pod sam koniec wyrabiania ciasta zrobię kruszonkę. Tutaj mam 100 gramów zimnego masła, które posiekam. Dodaję do niego szklankę mąki oraz szklankę cukru. I robię kruszonkę.
Wrabiam cukier i mąkę w masło. Kiedy składniki się połączą, ciasto zlepia się w taki jeden kawałek, ale jednocześnie ładnie nam się kruszy. Kruszonkę wyrabiamy szybko. Dosłownie po kilku minutach jest ona gotowa. Po 2 godzinach z ciasta ściągam ściereczkę. Jak widzicie, wyrosło i to dość sporo. Teraz ciasto przemieszam drewnianą łyżką. Tak dosyć niedbale i leniwie, <laughs> bo jest to przecież ciasto dla leniwych. Ale na tyle, żeby wszystkie składniki się połączyły i nie było w nim grudek. I tak wymieszane ciasto przełożę teraz na formę. Formę posmarowałam masłem, żeby łatwiej się je wyciągało. Wyłożyłam też i papierem do pieczenia. I moje wyrobione ciasto przekładam na przygotowaną formę. Moja forma ma rozmiary 32 na 24. Ciasto rozprowadzam równo po formie. Następnie na ciasto wysypuję owoce. Możecie to ciasto zrobić z każdymi owocami. Ja zrobię z rabarbarem i truskawkami, ponieważ właśnie teraz są one w sezonie. Rabarbar, jeżeli jest kwaśniejszy, możecie posypać delikatnie cukrem. Dodam jeszcze kilka truskawek. Dosłownie gdzieniegdzie. Następnie na ciasto pokruszę kruszonkę.
Następnie ciasto przykrywam ponownie ściereczką i odstawiam na 20 minut, aby trochę wyrosło. W tym czasie nagrzewam piekarnik do temperatury 175 stopni Celsjusza. Ok, po 20 minutach ciasto lekko podrosło. Teraz wstawiam je do piekarnika. Tak jak wspomniałam, piekarnik rozgrzałam do temperatury 175 stopni Celsjusza. Ciasto piec będę 50 minut do godziny. Musi się ono ładnie zarumienić. Ciasto piekę do suchego patyczka, tak 50 minut, około godziny. Ciasto musi się pięknie zarumienić i być dobrze upieczone. Moje ciasto jest już wyjęte z piekarnika. Po upieczeniu zostawiam je w piekarniku przy uchylonych drzwiczkach jeszcze na 10 minut. Teraz studzę je na kratce. Wyrosło pięknie. Pamiętajcie, że każdy piekarnik piecze inaczej, więc sprawdzajcie patyczkiem, czy ciasto jest upieczone w środku. Jak ostygnie, posypię je cukrem pudrem i będzie gotowe do jedzenia. Oczywiście pokażę Wam, jak wygląda w środku. I tak oto moje drożdżowe ciasto jest gotowe. Jak widzieliście, jest niezwykle proste do zrobienia. Możecie posypać je jeszcze cukrem pudrem. Kruszonka jest dość słodka, więc jeżeli to zrobicie, to róbcie to tylko dla ozdoby. Do kruszonki, jeżeli wolicie, możecie dodać mniej cukru. Ja lubię słodką. Ciasto drożdżowe samo w sobie słodkie nie jest, więc można zrekompensować to właśnie za pomocą kruszonki. Ciasto jest naprawdę pyszniutkie i bardzo Wam je polecam. Mam nadzieję, że chętnie skorzystacie z przepisu. Dziękuję Wam wszystkim bardzo za polubienia, komentarze i subskrypcje. Nowych widzów jak zwykle zachęcam do subskrybowania na mój kanał, po to, aby móc oglądać następne przepisy. Ja Wam bardzo dziękuję za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smakowitego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!